Witajcie kochani. Kolejny film z serii Saga Bohaterów, gdzie pokrótce omówię i zaprezentuję, jeżeli się uda, na przykładzie jakiejś walki, umiejętności, możliwości każdego z bohaterów. Tym razem na warsztat poszedł Aegir, wojownik lodu. Znaczy nie wiem, czy wojownik, ale lodu. Dobra, klasa paladynów. Tu jest wymaksowany. Ja go osobiście nie mam. Nie lubię przeciwko niemu grać. Jego parametry przy maksymalnym poziomie i maksymalnych talentach widzicie sześćset sześćdziesiąt trzy ataku, dziewięćset czterdzieści pięć obrony, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt siedem życia, więc dość wysoka wydaje mi się obrona i życie. Z talentów daje, dostaje ochronę, czyli dwadzieścia pięć procent szans na dwadzieścia pięć procent obrony przez dwie tury po odniesieniu obrażeń. Wydaje mi się, że tutaj w talentach należy jednak iść w defensywę. On ma ustać jak najdłużej, a więc wybieramy tą ścieżkę defensywną. Nie jestem w stanie Wam tego pokazać w tej chwili na jego przykładzie. Może no, za chwilę włączę sobie jakiegoś paladyna. Ja bym szedł generalnie w, w jakieś obrony, życie i tak dalej. Tak żeby ustawiać go przede wszystkim na pozycji tanka. Wydaje mi się, że to jest jego taka nominalna pozycja. On ma jak najszybciej odpalić, ma szyb, szyb średnią manę, ma być twardy. Najlepiej dać mu jeszcze oddział, który zwiększa jego obronę. I wtedy jak odpali, naprawdę jest ciężko taką drużynę pokonać. Przekonałem się o tym nieraz, dlatego generalnie unikam tych Aegirów. E, teraz tak, jego umiejętność specjalna to lodowa odporność. Wszyscy sojusznicy dzielą się odniesionymi obrażeniami z pozostałymi sojusznikami przez trzy tury. E, czyli po prostu te obrażenia, które zadajemy nie tylko Aegirowi, ale również innym sojusznikom, są dzielone pomiędzy całą drużynę. To jest podobnie, podobnie jak Gunnar trzygwiazdkowy robi, takie, że wszyscy dzielą się obrażeniami.
To jest pierwsza właściwość tej lodowej odporności. Następna to jest, że wszyscy sojusznicy otrzymują plus trzydzieści do obrony. No to plus trzydzieści procent. No to chyba jasne, jedna trzecia obrony więcej. Jest to sporo. Ciężko jest <laughs> zadać im obrażenia, zwłaszcza jak nie macie odpowiedniego koloru. Następnie wszyscy sojusznicy odzyskują sto procent zadanych normalnych obrażeń przez trzy tury. Czyli przez te trzy tury obowiązywania tego, tej umiejętności każdy, kto atakuje, mówiąc po prostu, leczy się o tyle obrażeń, ile zadał. Jeżeli to dobrze rozumiem, a mogę się lekko mylić. Natomiast no, generalnie jest tak, że nie dość, że jest bonus do obrony, to jeszcze oni atakując się leczą. Także naprawdę jest ciężko taką drużynę pokonać, jak już nie jest mocno nadszarpnięta, a jak nawet mocno nadszarpniemy, to często wychodzą z tego po prostu uleczeni po tych trzech turach. No i ma jeszcze dodatkową właściwość, takie spoiwo żywiołów, którzy ci bohaterowie specjalni często mają. Miesiąca, czy jak oni tam się zwą, bo on jest chyba takim bohaterem z tego co kojarzę. Regeneruje cztery procent zdrowia u wszystkich sojuszników lody przez sześć tur. I ten efekt nie może być odwołany czarami. No to to jest chyba jasne, nie? Że troszeczkę zdrowia wszyscy niebiescy, mówiąc <laughs> kolokwialnie, niebiescy bohaterowie sobie mm, regenerują przez sześć tur aż. Także niby niedużo, ale długo. I ten efekt nie może być odwołany czarami, ale na przykład nasz poprzedni, jeden z poprzednich bohaterów sagi, Gazela, potrafi ten efekt u swoich sojuszników odwołać. No to tyle o jego możliwościach. O pozycjach mówiłem. Także jak znajdę go gdzieś jako przeciwnika, to poświęcę się i zaatakuję. Specjalnie dla Was, drodzy widzowie. No to szukamy. Do zobaczenia za moment. Hej. No i znalazłem Aegira w drużynie obronnej, którą być może będziemy w stanie pokonać. Jak widzicie, tutaj jest dziewiętnaście tylko talentów. Tylko. <laughs> I te statystyki są... Życie jest już tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt siedem, natomiast statystyki ma lepszy atak, a gorszą obronę, więc inaczej poszedł tutaj ten gracz w talentach.
No cóż, zobaczmy, jak ta drużyna się sprawi. Ustawiliśmy sobie zielonego, znaczy zielono-żółtą ekipę z Melendorem, który odwołuje efekty, żeby pokazać wam, że to spoiwo żywiołów niekoniecznie zadziała. No dobra, mamy zielony diamencik, tylko żebyśmy go za szybko nie pokonali. E, dobra, fioletowe wrzucimy. Przydałoby się trochę niebieskich. Puścimy tu czerwono. No co, musimy zrzucić te, te żółte stąd. Dobra. Mamy fioletowe i powinien odpalić. O, dobra. Odpalił. No i widzicie, mamy tak, te trzy kółeczka, znaczy trzy niebieskie kółeczka z czerwoną obwódką. To jest dzielenie się obrażeniami, podbita obrona, mieczyk z serduszkiem to jest to, że się leczą przez trzy tury. No i nie do odwołania czarami efekt tego bonusu tutaj dla Magniego, nie? Tylko i wyłącznie widzicie, ma ten łańcuszek Aegir i łańcuszek ma Magni. Dobra, puścimy zielone. Widzicie, dzielą się, a tu się leczą, tak? Leczyli się, dobra. Teraz tak. Melendor. Widzicie, zerował wszystko oprócz tego łańcuszka. <clears throat> Także chyba widać, o co chodzi. Walniemy tutaj. No i generalnie <laughs> mówiłem wam, że, że go unikam, a dosyć łatwo poszło. Na niego to jest podobnie, powiem szczerze, ja go bardzo porównuję z Telurią, tego bohatera, bo on jest taki, że no, jak ci nie spasują klocki, to naprawdę potrafi cię roznieść taka drużyna. To widzicie, na początku był diamencik, trochę zielonych klocków, także spokojnie w miarę to żeśmy e, ogarnęli. Natomiast no naprawdę, jeżeli nie ma dobrych klocków, to powiem wam, że bardzo ciężko jest go pokonać. Czy w zasadzie taką drużynę pokonać, która już dzieli się obrażeniami, ma dosyć sporego defa i... Mm, no zresztą zagrajcie przeciwko takiemu bohaterowi, przekonacie się, czy łatwo wam idzie, czy nie. No. Magni tutaj w tej drużynie powinien być zamieniony według mnie z Quintusem. Yy.
ponieważ Magni daje bonus do obrony swoim sąsiadom. Także tutaj niewykorzystany został bonus właśnie na Aegira. Ale wydaje mi się, że tutaj gracz chciał uniknąć takiej kumulacji niebieskich bohaterów na środku, żeby było teoretycznie trudniej ich e, pokonać. No dobra, no udało się, powiedzmy, pokonać tą ekipę. Także cieszę się bardzo, że za pierwszym zamachem żeśmy tutaj e, już pokonali tego Aegira. E, no mam nadzieję, że widać było, o co chodzi w jego umiejętnościach i no jest to naprawdę ciekawy bohater. Wydaje mi się, że warty, warty zawsze rozpatrzenia, jeżeli macie go w swoich drużynach, do tego, żeby był stałym punktem waszej drużyny. Mówiłem tam o oddziale, że najlepiej dać mu oddział, który podbija defensywę, żeby ustał jak najdłużej, ale z oddziałem many na dwudziestym trzecim poziomie on zrobi się bohaterem szybkim, więc będzie szybko, szybko będzie nabijał tą manę. Także no, wybór należy do Was. Wydaje mi się, że jeżeli zostawiacie go w drużynie obronnej, to raczej dałbym oddział z defensywą mocną. Natomiast przy atakowaniu drużyn, jeżeli go używacie w swoich najazdach, to dałbym mu taki oddział z maną, jeśli taki macie. No, oczywiście na dwudziestym trzecim poziomie, bo wtedy, wtedy będzie nabijał się po, no, po trzech złożeniach, tak. No dobra, dzięki za obejrzenie, subskrybujcie, komentujcie i, i no mam nadzieję, że seria Wam się podoba. E, także do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!